Sto lat, sto lat, dzień dobry księżniczko, wszystkiego najlepszego. O, tato! O, dzień dobry! Dziś są twoje urodziny, wszystkiego najlepszego. O, Rety, dziękuję. O, przepiękny bukiet kwiatów. Tak, i wyjątkowy prezent dla wyjątkowej córeczki. O, Rety, dziękuję. Co to takiego? O, ojej, to szczeniaczek. No tak, przecież marzyłaś o piesku. Jest idealny, jest cudowny, jest wspaniały. Ojejku, piesku, będę cię kochać i dbać o ciebie tak dobrze, jak jest to tylko możliwe. Och, jesteś uroczy. Tato, tato, no ale wyprawimy moje urodziny, tak? No nie wiem, zaprosimy gości? Och, córeczko, za pół godziny muszę wyjść. Przecież wiesz, że w soboty pracuję. O, no tak, praca jak zwykle najważniejsza. O, idę się pobawić na zewnątrz. Och, tak mi przykro. Och, dobrze, że teraz mam ciebie. Będziesz moim największym przyjacielem. Pójdziemy do parku. Azor, no przynieś ten patyk, aport! O, Rety, nic nie rozumiesz. To jest patyk. Powinieneś mi go przynieść. O, ja nie mogę, ja już nie wiem, no. Ty chyba po prostu nie potrafisz aportować. O, witaj, witaj Różyczko. O, cześć, cześć Zosiu. O, Rety, masz pieska. Tak, tata mi go kupił na urodziny. Jest wspaniały, tylko muszę dla niego wymyślić dobre imię. Ojej, masz dzisiaj urodziny? Tak, ale to nie są zbyt fajne urodziny. Myślałam, że tata spędzi ze mną czas, ale on jak zwykle musiał pójść do pracy. O, rozumiem. No wiesz, mój tata też co jakiś czas chodzi do pracy w sobotę. No ale mój tata pracuje codziennie, a w niedzielę to nawet w domu pracuje, bierze komputer i siedzi przy nim całymi dniami. Och, przykro mi. Wiesz co, chodź, pobawimy się razem z naszymi pieskami. Mój to w ogóle nie potrafi aportować, no zobacz sama. O, aport, Azor, aport! Buf, buf.
<laughs> Zobacz, twój to chyba powinien mieć na imię Aport, bo świetnie aportuje. O, cześć dziewczyny! Cześć! O, wow, masz pieska! <laughs> Tak, to mój nowy przyjaciel. Wspaniale, obyś tylko nie zapomniała o nas. My też jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Ruff, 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 ruff. Hej, poczekaj! Ruff, ruff. Poczekaj! Och, wiesz co? Zosia ma dzisiaj urodziny. Wow, to wspaniale! No nie do końca. Jej tata poszedł dzisiaj do pracy, no i ona jest całkiem sama. O, no przecież teraz jest z nami. No tak, ale wiesz, fajnie by było wyprawić te urodziny. Może przygotujemy jakieś przyjęcie niespodziankę czy coś? Świetny pomysł. Zadzwonię do Bajolanki i do innych naszych przyjaciół. Przygotujemy przyjęcie niespodziankę. O, o rety, myślałam, że nie uda mi się go złapać, jak on szybko biega. O, a gdzie Tomek? A Tomek musiał już sobie pójść. Chodź, Zosiu, odpoczniemy trochę na ławeczce. Ach, przyszłam tak szybko, jak było to możliwe. Zobacz, Tomku, znalazłam w domu kilka czapeczek. No i jeszcze trąbki, żeby było śmieszniej. O, świetnie, wspaniale. Bajolanka mówiła, że przyniesie balony. Halo, halo, ktoś tu mówił o balonach? Dzień doberek. O, Bajolanko, jesteś wreszcie. Och, to był świetny pomysł, żebyśmy wyprawili urodziny Zosi właśnie w lesie. Tak, pytałam harcerzy, pozwolili nam skorzystać z obozowiska. Tam możemy przygotować ognisko. Świetnie, no to bierzmy się do pracy, przygotujmy przyjęcie urodzinowe. Och, Bajolanko, ale chyba mamy mały problem. O tym samym pomyślałam. Ja tak samo. Nie mamy prezentu. Ach, no świetnie, zrobiłeś kupę. Juch. <laughs> To chyba najgorsza czynność, jaką trzeba wykonywać, kiedy ma się psa. No dobrze, gdzie teraz idziemy? Teraz, Zosiu, pójdziemy do lasu. Mam dla ciebie małą niespodziankę. Niespodziankę? Tak. Och, no bardzo panią prosimy. Potrzebujemy tylko kilku składników, żeby zrobić tort dla naszej przyjaciółki. Ona ma dzisiaj urodziny. Nie starczy nam kasy, no. No może byśmy mogły tu posprzątać albo wynieść śmieci. Zrobimy wszystko. Och, widzę, że bardzo wam zależy. Jesteście wspaniałymi koleżankami. No dobrze, niech będzie.
Hmm, co wy byście mogły tutaj zrobić? O, już wiem. Powykładajcie towar tutaj w lodówkach. Wspaniale, bardzo pani dziękujemy. Musimy się pospieszyć. Dostałam es em es a od Różyczki. One zaraz będą w lesie. O, no to dalej, dalej, do roboty. Uff, zdążyłem. No ale gdzie jest Bajolanka i reszta dziewcząt? Gdzie one są? Uff, jesteśmy, Tomku, zdążyłyśmy, ale to nie było takie proste. Musiałyśmy zapracować na składniki, żeby móc zrobić tort. Wow, jesteście niesamowite, naprawdę. No, ja też mam prezent, tak jak się umówiliśmy. Jej, idzie Zosia i Różyczka. Och, Różyczko, nie gniewaj się, ale nie chce mi się już łazić. Jestem trochę zmęczona. Najpierw park, teraz las. Nie marudź, Zosiu, chodź, jeszcze kawałek. Uwaga, uwaga, Zosiu! Niespodzianka! Niespodzianka urodzinowa! Wszystkiego najlepszego, Zosiu! Zosiu, wszystkiego najlepszego! Och, przygotowaliście to wszystko specjalnie dla mnie? Oczywiście, że tak, przecież jesteś naszą przyjaciółką. Chcemy, żebyś była szczęśliwa. O, jestem, teraz jestem bardzo szczęśliwa. Zosia, Zosia, wszystkiego najlepszego! Whee! Zosiu, a to prezent od nas wszystkich. Och, nie trzeba było, wy jesteście najwspanialszym prezentem na świecie. No, ale zobacz, co to. O, no dobrze, pokaż. O, pamiętnik? To nie jest taki zwykły pamiętnik. O? Och, wszyscy się podpisaliście. Och, to cudowna pamiątka na całe życie. O najwspanialsze urodziny, jakie kiedykolwiek miałam. Dziękuję. Wow, Zosia jest naprawdę szczęśliwa. A jeśli wam podobała się historyjka, koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał Bajolanki. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!